Dzisiejszą uroczystość pod nazwą Dzień Seniora otworzyliśmy piosenką Krzysztofa Krawczyka Przeżyjmy to jeszcze raz. Uroczystość przygotował oczywiście Klub Seniora. Dzięki współpracy z lokalnymi władzami oraz wsparciu finansowemu z budżetu miasta, wydarzenie to może stać się cyklicznym świętem, które nie tylko dostarczy rozrywki, ale również umożliwi osobom starszym aktywny udział w życiu społecznym i czerpanie korzyści z oferowanych przez MOPS programów wsparcia. Szanowni Państwo i drodzy goście, serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych na uroczystości z tej okazji Dnia Seniora. Jest nam niezmiernie miło, że możemy wspólnie świętować ten wyjątkowy dzień, który pozwala nam docenić wartość i mądrość płynącą z doświadczeń życiowych naszych seniorów. Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami i że możemy wspólnie cieszyć się dzisiejszym dniem i dzisiejszym wydarzeniem. To spotkanie jest wyrazem szacunku, uznania oraz wdzięczności, że wasz wkład w budowie naszej łowickiej społeczności. Dziękujemy także władzom miasta oraz Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej za wsparcie, dzięki któremu dzisiejsza uroczystość mogła się odbyć. I życzymy wszystkim przyjemnych chwil spędzonych w miłym towarzystwie oraz wielu niezapomnianych wspomnień. Prosimy o przyjęcie z naszego serdecznego powitania panią Katarzynę Skierską-Piętę, sekretarz miasta,
Dzień dobry Państwu.
panią Zofię Wielęborek, przewodniczącą Rady Miasta Łowicza, pana Krystiana Cipińskiego, wicestarostę powiatu łowickiego i prezesa Stowarzyszenia Łączy Nas Łowicz, pana Michała Trzoskę, członka zarządu powiatu łowickiego, panią Katarzynę Maciołek, dyrektor Regionalnego Centrum Polityki Społecznej w Łodzi, panią Urszulę Markowicz, panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Agatę Wolską, dyrektorkę Zespołu Szkół i Placówek Oświatowych Województwa Łódzkiego w Łowiczu, panią Agnieszkę Pawłowską-Kalinowską, wicedyrektorkę Zespołu Szkół i Placówek Oświatowych Województwa Łódzkiego w Łowiczu, Panią Magdalenę Balcerak, dyrektorkę PCPR-u w Łowiczu. Panią Ilonę Wężowską, jest to Wydział Edukacji i Kontroli Zarządzania Jednostkami w Starostwie Powiatowym. Panią Izabelę Kubiak, dyrektor Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii w Kiernozi z całą grupą artystyczną. Panią Magdalenę Karską, dyrektorkę Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Łowiczu. Panią Beatę Żuk, też dyrektorkę Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer 3. Pana Dariusza Żywickiego, dyrektora Zespołu Szkół Technicznych. Pani Agnieszkę Rutę-Kucińską, dyrektorkę drugiego LO w Łowiczu imienia Mikołaja Kopernika. Panią Renatę Frączek, dyrektor biblioteki.
W zastępstwie miał być.
Aha, dyrektor biblioteki w zastępstwie. Pana Michała Zaleskiego, dyrektora Muzeum w Łowiczu. Pan Tadeusz Żaczek, prezes Łowickiego Stowarzyszenia Przyjaciół Nauk. Pana Pawła Piętę, prezesa Łowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Panią Sylwię Cybulską-Krześlak z Wydziału Promocji. Panią Karolinę Przyżycką, dyrektora Miejskiej Biblioteki w Łowiczu. Izabelę Banaszkiewicz, Wydział Organizacji Pozarządowej. Pana Macieja Malangiewicza, dyrektora obecnego Łowickiego Ośrodka Kultury. Panią Ewę Zawost z Fundacji Siłaczka, no i oczywiście radna gminy Łowicz. Tomasza Musielskiego, pana prezesa Stowarzyszenia w Łodzi Jatymy, pana Artura Orskiego, prezesa zarządu Stowarzyszenie Wspólna Przyszłość, Polska, Europa i Świat.
Dojedzie na pewno.
Dojedzie na pewno. Witamy serdecznie przedstawicieli wszystkich klubów seniora oraz organizacji i stowarzyszeń, a mianowicie Łowicki Uniwersytet Trzeciego Wieku, Koło Diabetyków, Związek Emerytów i Rencistów, Amazonki, Stowarzyszenie Razem Możemy Więcej, Stowarzyszenie Rodak, Związek Niewidomych, Stowarzyszenie Dać Szansę, Oczywiście przedstawicieli mediów. Witamy serdecznie naszego muzyka, pana Szymona Mońkę oraz państwa Galów, którzy są naszymi przyjaciółmi od bardzo dawna. Witamy także całą orkiestrę i klub seniora z Teresina. No i witam wszystkich seniorów i tych, których nie wymieniłam z nazwiska i z imienia. A teraz oddaję głos mojej szefowej, pani Bieguszewskiej.
Dziękuję, Krysiu, za piękne przywitanie gości. Myślę, że nikt nie poczuł się dotknięty. Jeżeli ktokolwiek nie został wymieniony z imienia, nazwiska, to ja w imieniu wszystkich klubowiczów bardzo, bardzo serdecznie witam. Parę osób się zadeklarowało, że będzie. Być może, że w międzyczasie dojadą. A ja jeszcze taki jeden szczegół powiem dzisiaj. Bardzo serdecznie witamy dzisiaj 80-latków, 85-latków i 90-latków, bo takich mamy seniorów w swoim klubie. I to będzie taki jeden z głównych punktów. Ale teraz, proszę Państwa, ponieważ mamy nadzwyczajnych gości, z którymi współpracujemy od kilku lat już i chcieliby wystąpić, bo mają po prostu bardzo ważne zadanie, zapraszam na scenę naszych kochanych dzieciaków, Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii w Kiernozi i z panią Angeliką i z panem Zielińskim, zapomniałam na imię. I zapraszam na scenę. Będzie to troszeczkę występ związany z patriotyzmem i z bieżącymi sprawami. Zapraszam na scenę. Jesteście Państwo pierwsi, dzisiaj macie tą przyjemność, ponieważ jesteście naszymi stałymi gośćmi. A ta uroczystość nie odbyłaby się, gdyby ich nie było. Bo przecież pani Angelika to występowała w Ogólniaku LO2, śpiewała u nas i proszę Państwa, a teraz z Młodzieżowym Ośrodkiem Socjoterapii z Kiernozi. To się nazywa spotkanie międzypokoleniowe i praca międzypokoleniowa. I